Król Dawid otrzymuje dzisiaj obietnicę od Pana. Słyszymy w pierwszym czytaniu, że to potomek Dawida będzie budował dom imieniu Boga. Oczywiście z historii zbawienia pamiętacie tak wprost, proroctwo mówi o synu Dawida, Salomonie, który zbuduje świątynię, dom imienia Boga. Ale czytamy dzisiaj to słowo w święto, w uroczystość świętego Józefa, potomka Dawida, który również zbudował dom imieniu Boga. Jeszua, Jahwe zbawia, Jezus, którym od dziecka opiekował się Józef, był tym Bożym imieniem, które zamieszkało pośród nas. A Józef, potomek Dawida, budował dom, tak dosłownie, dom, rodzinę, to bezpieczne miejsce dla Boga, który stał się człowiekiem. Czy tylko Józef ma taką misję? Myślę, że dzisiaj w tej liturgii, w tę uroczystość, patrząc na świętego Józefa, w wierze możemy też pytać o nasze sposoby budowania domu dla imienia Boga. Jak my, którzy przez wiarę uczestniczymy w tej misji od Abrahama, wypełnionej w królach, przez proroków, aż po Jezusa, w Jego Kościele, ochrzczeni przez wiarę, to my mamy dzisiaj bardzo konkretnie budować dom imieniu Boga, otaczać to imię e, czcią, ale też napełniać tym imieniem, tym, co ono oznacza, tą mocą Bożą, e, to wszystko, co tworzymy, co budujemy. Niech święty Józef nam w tym patronuje.
Zobaczmy proces decyzyjny u świętego Józefa. Najpierw, korzystając ze swojego doświadczenia, wiedzy, rozeznania, podejmuje najlepszą według siebie decyzję. Następnie we śnie otrzymuje znak od Boga i w końcu robi tak, jak zostało mu to polecone we śnie, właśnie według słów anioła. Podobnie było w Starym Testamencie, kiedy król Dawid chciał zbudować Bogu świątynię, w pierwszym momencie usłyszał od proroka Natana, żeby czynił wszystko tak, jak zamierza, zgodnie ze swoim sercem. Natomiast kiedy Natan usłyszał od Boga jego wolę, wolę Boga, jaka miała się wypełnić, i powiedział, że to nie Dawid ma zbudować świątynię, tylko zbuduje ją syn Dawida, Salomon, To Dawid temu poleceniu się podporządkował. Warto mieć swoje plany, marzenia i do nich dążyć. Może się jednak zdarzyć tak, że Pan Bóg ma inny plan. Nie oznacza to, że to jest plan, który będzie dla nas tragedią, wręcz przeciwnie. Będzie to plan, który będzie prowadził do naszego też spełnienia i szczęścia.
Bez hojności naszych patronów nie byłoby tego odcinka. Dziękujemy.